Cześć wszystkim! Chcesz się nauczyć gotować idealne jajka na miękko? To świetnie trafiłeś! W tym filmiku pokażę Ci, jak to zrobić krok po kroku, dorzucając kilka kuchennych sztuczek, które mogą uratować Twój poranek. No to zaczynamy! Najpierw wybierzmy jajka. Średnie, duże, a może X L. Każdy rozmiar wymaga innego czasu gotowania, ale nie martw się, zaraz Ci wszystko wyjaśnię. A teraz kluczowa sprawa. Średnie jajka gotuj cztery pięć minut, duże pięć sześć minut, a te X L sześć siedem minut. Lubisz bardziej płynne żółtko? Skróć czas o trzydzieści sekund. Zanim zaczniesz gotować, sprawdź świeżość jajek. Jak to zrobić? Włóż jajko do miski z wodą. Świeże jajko opadnie na dno niczym kamień, a starsze będzie się unosić na powierzchni. Proste, prawda? Do gotowania używamy wrzątku, a nie zimnej wody. Wrzucając jajko do zimnej wody, ryzykujesz, że pęknie. A jeśli masz jajka prosto z lodówki, daj im dziesięć piętnaście minut, by osiągnęły temperaturę pokojową. O nie, jajko pękło? Spokojnie, nie ma co płakać nad rozlanym białkiem. Dodaj do wody odrobinę octu, to pomoże białku się ściąć i uratuje twoje jajko. Nie jest to idealne rozwiązanie, ale w kryzysowej sytuacji jak znalazł. Obieranie jajka na miękko to jak chodzenie po linie. Delikatnie stuknij w szerszy koniec, tam gdzie jest komora powietrzna, a potem ostrożnie zdejmij skorupkę. Jak podać jajko na miękko? Tradycja mówi o kieliszku i grzance do maczania. Ciekawostka, w górach woda wrze w niższej temperaturze, więc jajka mogą potrzebować nieco dłuższego gotowania. Dodaj trzydzieści sześćdziesiąt sekund, jeśli mieszkasz wysoko. Podsumowując, kluczem do idealnego jajka na miękko są odpowiedni czas gotowania, wielkość jajka, brak soli we wrzątku i szybkie schłodzenie po ugotowaniu. I pamiętaj, zawsze sprawdzaj świeżość jajek. Jeśli ten filmik był pomocny, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. A jakie są Twoje sposoby na idealne jajka na miękko? Podziel się w komentarzach. Uwaga wszystkim! Ten film jest dostępny na naszym kanale w języku angielskim, hiszpańskim, polskim, portugalskim, hinduskim oraz rosyjskim. Zapraszamy do obejrzenia pozostałych wideo oraz wykorzystania ich do nauki języków.